Nie żyje uwielbiany aktor, gwiazdor hitu, który pokochali Polacy. Niedawno wrócił do swojej roli, niestety przegrał walkę z rakiem. Ostatnio pojawiają się same smutne wieści. W ostatnich dniach śmierć zabrała wiele osób, w tym Maggie Smith, legendarną brytyjską aktorkę, znaną z Harry'ego Pottera, Downton Abbey, Gosford Park, Pokój z widokiem i Tajemniczego Ogrodu. Szczególne żniwo zbiera rak. Dziś w mediach pojawił się komunikat o śmierci Drake'a Hogestyn'a, który przez trzydzieści osiem lat grał w serialu Dni Naszego Życia. Na polskim gruncie też nie jest wesoło. Walkę z rzadkim, agresywnym nowotworem rozpoczął Tomasz Jakubiak, czyli juror w MasterChef Nastolatki, znany kucharz i prowadzący autorskich formatów kulinarnych na Canal. Teraz w żałobie pogrążają się fani kultowej serii sensacyjno-kryminalnej, czyli Gliniarz z Beverly Hills. Co wiadomo o śmierci odtwórcy roli jednego z głównych bohaterów. Gliniarz z Beverly Hills pojawił się na ekranach w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Komedia sensacyjna zdobyła nominację do Oscara i wiele innych nagród. Zarobiła dwieście trzydzieści cztery miliony dolarów, co na ówczesne czasy było prawdziwym fenomenem. To przyczyniło się do powstania kolejnych części. W Gliniarzu główną rolę grał Eddie Murphy, wcielający się w Axela Foleya. Jego najbliższych przyjaciół zagrali Judge Reinhold, jako Billy Rosewood, i John Ashton, jako John Taggart. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na Netflixie miał premierę Gliniarz z Beverly Hills, Axel F. W nowej kontynuacji znów mogliśmy zobaczyć Murphy'ego i Ashtona. Niestety, jeden z tego niezapomnianego trio, John Ashton, zmarł po walce z nowotworem. Co wiadomo o jego śmierci? John Ashton wcielał się nie tylko w sierżanta Taggarta. Przez trwającą ponad pół wieku karierę zdążył zagrać w tak kultowych tytułach jak M A S H, Columbo czy Starsky i Hutch. Zmarł dwudziestego szóstego września w swoim domu w Fort Collins. Portal T M Z przekazał, że przed śmiercią walczył z rakiem. John był kochającym mężem, bratem, ojcem i dziadkiem, którego będzie bardzo brakowało wszystkim, którzy go znali. Pozostawia pozostawia po sobie dziedzictwo miłości, poświęcenia i służby. Jego pamięć będzie na zawsze ceniona przez jego żonę, dzieci, wnuki, a także jego brata, siostry, dalszą rodzinę i wszystkich, którzy go kochali. Wpływ Johna na świat będzie pamiętany i celebrowany przez kolejne pokolenia, ogłosił w rozmowie z mediami jego menadżer Alan Somers.